Jest piękniejsza i bogatsza od ciebie, wysyczał mój mąż, zostawiając mnie dla mojej przyrodniej siostry. W porządku, uśmiechnęłam się. Podpiszę rozwód. Ale gdy to zrobiłam i zadałam jedno proste pytanie, krzyknął: To niemożliwe. Cześć, jestem Katarzyna i mam okropną rodzinę. Wszystko było cudownie, gdy żył mój tata. Jednak gdy odszedł, mój świat pogrążył się w ciemności. Moi rodzice rozstali się na długo przed jego śmiercią. Mama Małgorzata zdradziła go i wyszła za swojego kochanka Wiktora. Tak oto pojawiła się moja przybrana siostra, Beata. Nigdy nie akceptowałam romansu mamy. Byłam nastolatką, gdy to się stało, więc rozumiałam, że postąpiła źle. Rodzice mieli wspólną opiekę, bo tata nie chciał, żebym straciła matkę. Jednak ja nigdy nie chciałam być z mamą. Po ślubie mama mnie zaniedbywała i skupiła całą uwagę na Beacie. Trzymała mnie tylko dlatego, że nie chciała płacić alimentów. Wiktor też mnie nie lubił, ale zatrzymał mnie z tego samego powodu. Dorastając, Beata była złotym dzieckiem. Była ode mnie piękniejsza i zawsze uchodziło jej płazem robienie złych rzeczy. Niszczyła moje rzeczy i ciągle je kradła. W szkole sprawiła nawet, że mój chłopak zdradził mnie z nią. Gdy powiedziałam mamie i Wiktorowi, usłyszałam: nie dramatyzuj tak, Katarzyno. To tylko chłopak. Wiesz, że Beata jest od ciebie atrakcyjniejsza. To twoja wina, że zaufałaś chłopakowi. Powinnaś była przewidzieć, że tak się stanie. Moja córka jest tak popularna, że wszyscy się w niej zakochują. To nie jej wina, że nie potrafiłaś zatrzymać chłopaka. Nie obwiniaj mojej córki. Świetnie razem wyglądają. Beata bardziej pasuje do twojego chłopaka. I tak byście nie przetrwali. Wyświadczyła ci przysługę. Tak, moja własna matka uważała, że to moja wina. Mówili, że nie zasługuję na dobrego mężczyznę. Może mieli rację. W przyszłości rzeczywiście się sparzyłam. Ale Beata wyświadczyła mi wielkie przysługi. Pomogła mi wyrzucić śmieci. Do tego jeszcze wrócę. W każdym razie, choć Beata miała urodę, brakowało jej rozumu. To ja miałam dobre stopnie, więc dostałam się na prestiżową uczelnię. Całe czesne opłacił mi tata. Niestety tata zmarł krótko po rozpoczęciu studiów. Byłam zdruzgotana. Wiedziałam jednak, że muszę go uhonorować i znaleźć dobrą pracę. Jedyne, co mogłoby go uszczęśliwić, to widok mojego szczęścia i sukcesu. Rzuciłam się w wir nauki i ukończyłam studia z wyróżnieniem.
Ani mama, ani Wiktor nigdy nie interesowali się moimi studiami. Z własnej kieszeni opłacili Beacie drogie studia. Ponieważ Beata była głupia jak but, wyrzucili ją w drugim roku. Od tego czasu mieszkała z mamą i Wiktorem. Miałam z nimi minimalny kontakt, poza mamą. Skoro straciłam tatę, nie chciałam stracić też mamy. Więc ignorowałam faworyzowanie i utrzymywałam kontakt. Gdy zaczęłam pracę, poznałam Damiana. Był w biurze w sprawach służbowych i tak się poznaliśmy. Rozmawialiśmy chwilę i dobrze nam się dogadywało. Zaprosił mnie nawet na randkę, a ja się zgodziłam. Zaczęliśmy się spotykać i sprawy szybko stały się poważne. Opowiedziałam mu też o moich kompleksach związanych z Beatą. Powiedział: nie martw się, Katarzyno. Nigdy cię nie zdradzę jak twój były. Jak mógłbym skrzywdzić kogoś, kogo tak kocham? Jesteś dla mnie wszystkim. Ufam ci, Damianie. Cieszę się, że rozumiesz i współczujesz mi. Nigdy wcześniej nikt nie stanął po mojej stronie. Zawsze będę przy tobie. Nikt i nic mnie nie zachwieje. Jesteś jedynym, czego pragnę. Z Damianem wreszcie poczułam, że mam rodzinę. Nadal byłam w kontakcie z mamą i wysyłałam jej pieniądze na rachunki. Wciąż wolała Beatę, ale nie chciałam jej porzucić. Jednak uczucie bycia niesłyszaną znikało, gdy byłam z Damianem. Kochałam go całym sercem. Więc gdy kilka lat później mi się oświadczył, natychmiast powiedziałam tak. Gdy byliśmy zaręczeni, zabrałam go na spotkanie z rodziną. Niestety obejmowało to Wiktora i Beatę. Mama nie chciała inaczej, więc przełknęłam to i zabrałam Damiana na spotkanie. Przez cały dzień Damian zapewniał mnie, że nie da się Beacie zwieść. Jednak gdy tylko ją zobaczył, jego zachowanie się zmieniło. Spotkanie poszło dobrze dla wszystkich oprócz mnie. Beata flirtowała z Damianem całą noc, a on nawet jej nie odpychał. Gdy wróciłam do domu i go skonfrontowałam, powiedział: naprawdę nie spodziewałem się, że twoja siostra będzie taka zabawna. Malujesz ją jak złoczyńcę. Wydaje mi się w porządku. Mamy nawet podobne gusta. Widziałaś, jaka jest modna? Założę się, że ma dobre pieniądze. Damianie, flirtowała z tobą całą noc. Ledwo zwracałeś na mnie uwagę. Powinieneś ją odepchnąć. Nie martw się, jestem z tobą zaręczony. Nie masz się absolutnie czym martwić. Byłam wściekła na Damiana, ale odpuściłam. To prawda, że to ze mną się żenił. Nie miało znaczenia, co się dziś stało. I tak nie będziemy często się z nimi widywać. To był jeden z najgorszych błędów mojego życia.
Dowiedziałam się tego później. Ślub się odbył i Damian od razu zaczął pokazywać prawdziwą twarz. Zarabiałam dużo więcej niż on, więc oczekiwał, że będę za wszystko płacić. Zasugerował nawet, żebyśmy włożyli wszystkie pieniądze na wspólne konto i pozwolili mu zarządzać finansami. Nie zgodziłam się. Lubię mieć trochę osobistej gotówki na nagłe wypadki. Często też kłóciliśmy się o finanse. Damian okazał się rozrzutny i nie chciał zmienić swoich nawyków. Gdy coś mu mówiłam, mówił, że jestem skąpa i na niego nie zasługuję. W pewnym momencie Damian powiedział nawet: jesteś taka skąpa i nudna, Katarzyno. Dlaczego nie możesz być bardziej jak Beata? Zaczynam rozumieć, dlaczego ludzie ją wolą. Jak możesz mi to mówić, Damianie? Beata dostaje wszystkie pieniądze od taty. Ja muszę sama na wszystko zarobić i jeszcze wysyłam pieniądze mamie. Wciąż możesz więcej na mnie wydawać. Jestem twoim mężem. Zasługuję na ładne rzeczy. Gdybym wiedział, że taka będziesz, wybrałbym twoją siostrę. Przynajmniej jest piękna i ma dobry gust. Byłam załamana tym, co powiedział Damian. Zauważyłam, że Beata często spędza czas z Damianem. On miał krótsze godziny pracy i dużo wolnego czasu. Ja pracowałam długie godziny, żeby zarobić pieniądze, których chciał. Cholera, nie pozwalał mi nawet skrócić godzin, bo nie chciał ciąć swoich wydatków. Powoli miałam go dość. Nie pomagało też, że Beata ciągle chwaliła się, ile czasu spędza z Damianem. Mówiła: hej Katarzyno. Damian i ja znowu wyszliśmy. Świetnie się dziś bawiliśmy. Wszyscy myśleli, że jesteśmy parą. Komplementowali nas i mówili, że świetnie razem wyglądamy. Mówiłam ci, żebyś przestała tyle czasu spędzać z moim mężem. Musisz szanować moje granice. Nie jestem twoją niewolnicą, Katarzyno. Będę robić, co chcę. Spróbuj mnie powstrzymać albo Damiana. Zobacz, czy się podda. Miała rację. Właściwie często kłóciliśmy się z Damianem o jego bliskość z Beatą. Jednak odmawiał zaprzestania spotkań z nią. Twierdził, że Beata jest dobrym towarzystwem i są dobrymi przyjaciółmi. Powiedział mi, że muszę opanować swoją zazdrość. Kłótnie zdarzały się często i to zawsze ja ustępowałam i przepraszałam. Byłam zakochana i nie chciałam go stracić, więc próbowałam to przełknąć. W głębi duszy wiedziałam, że muszę odejść. Jednak potrzebowałam czasu, żeby się upewnić. Około roku po ślubie przeżyłam największy szok w życiu. Dowiedziałam się, że czeka mnie duży awans w pracy. Myślałam, że wreszcie skończą się moje kłopoty finansowe i że może z Damianem będziemy mieli szansę, więc pospieszyłam do domu, żeby go zaskoczyć tą wiadomością.
Gdy weszłam do drzwi, usłyszałam śmiech i chichoty z salonu. Natychmiast byłam w pogotowiu. Wiedziałam, czyje to głosy, więc podkradłam się pod drzwi i zobaczyłam, co się dzieje. To byli Damian i Beata, siedzący na mojej kanapie i całujący się. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom, ale nie byłam przygotowana na to, co zaraz powiedzą. Nie mogę się doczekać, aż się z tobą ożenię, Beato. Byłem taki głupi, gdy związałem się z Katarzyną. Każdy widzi, o ile jesteś od niej lepsza. Nie martw się, Damianie. Jak się z Katarzyną rozwiedziesz, pobierzemy się jak najszybciej. Potem będziemy cieszyć się moim ogromnym spadkiem, gdy przyjdzie czas. Tak, będziemy bardzo szczęśliwi. Katarzyna jest bardzo surowa z pieniędzmi. Lubi tani styl życia. Cieszę się, że znalazłem kogoś, kto ma taki sam gust jak ja. Nie martw się, Damianie. Widziałeś spadek po moim tacie. To ogromny dom i mnóstwo ziemi. Będziemy tam żyć luksusowo. Mój fundusz powierniczy pokryje wszystko. Wiem, kochanie. Będziemy bardzo szczęśliwi razem. Nie mogę się doczekać, aż pozbędę się tej wiedźmy, którą poślubiłem. Miałam dość, więc dałam znać o swojej obecności. Głośno przeszłam przez drzwi i skonfrontowałam ich. Wyglądali na zszokowanych, ale nie okazali skruchy. Beata szydziła ze mnie i rzucała mi złe spojrzenia. Damian siedział z kamienną twarzą. Kipiałam w środku. Jak śmiesz, Damianie? Jak mogłeś mi to zrobić? Nie krzycz na mnie. Beata jest o wiele lepsza od ciebie. Nie mogłam się powstrzymać. Wiedziałaś, że to nadejdzie. Tyle dla ciebie zrobiłam, a ty mnie tak zdradzasz. Jesteś tylko kawałkiem gówna. Nie szanowałeś naszego małżeństwa i złamałeś przysięgę. Hej, nie obwiniaj go teraz. To ty nie potrafiłaś zatrzymać swojego faceta. Poza tym też wiesz, że mężczyźni nie mogą mi się oprzeć. Jestem przecież od ciebie lepsza, wtrąciła się Beata. Byłaś złą żoną, Katarzyno. Oczekuję od teraz o wiele więcej. Nie potrafiłaś mnie uszczęśliwić. Beata robi to o wiele lepiej, więc wybieram ją. Zostawiasz mnie dla niej. To chcesz powiedzieć? Tak. I nic na to nie poradzisz. Podjąłem decyzję i nic tego nie zmieni. Odchodzę z nią teraz. Dobrze więc. Niech tak będzie. Teraz wynoście się z mojego domu. Nie chcę was tu więcej widzieć. Nie martw się, Katarzyno. Nie chcę tu już być. Wyprowadzę się dziś. Nie wrócę. Możesz spodziewać się papierów rozwodowych wkrótce. Powiedział Damian i wyszedł z Beatą. Gdy wreszcie wyszli, zalałam się łzami. Byłam smutna, ale nie z powodu utraty Damiana. Byłam smutna, bo byłam na tyle głupia, żeby wyjść za tego człowieka.
Oczywiście byłam zakochana, ale żałowałam, że nie odeszłam wcześniej. Choć płakałam jak bubr, przygotowywałam też zemstę. Słyszałam, jak Beata obiecała Damianowi swój spadek, jeśli się z nią ożeni. Ale Damian nie był czegoś świadomy i nie zamierzałam mu powiedzieć, przynajmniej nie przez kilka dni. Wszystko wyjdzie na jaw, gdy oboje podpiszemy papiery rozwodowe, które obiecał. Mój czas nadejdzie. Musiałam tylko poczekać. Zaledwie tydzień po odkryciu jego zdrady, Damian wezwał mnie do domu swojej mamy na rozmowę. Poszłam, bo byłam ciekawa, co chcą powiedzieć. Gdy weszłam, zobaczyłam, że są tam Damian i Beata. Beata i Damian wyglądali dość zadowolenie z siebie, gdy mnie zobaczyli. Beata nawet posłała mi chytry uśmieszek i objęła Damiana ramieniem. Milczałam i pozwoliłam im kontynuować dramat. Czego do cholery teraz chcecie? Jestem tu w sprawie naszego rozwodu. Nie chcę już z tobą być. Mam gotowe papiery. Musisz je tylko podpisać. Więc zdecydowałeś się mnie zostawić. Beato, masz coś do powiedzenia na ten temat? Jak widzisz, droga siostro, ukradłam też twojego faceta. Wiesz, że jestem od ciebie lepsza. Oto kolejny dowód na to. Teraz podpisz te papiery rozwodowe i pozwól mu być ze mną szczęśliwym. Już podpisałem papiery, Katarzyno. Nie chcę niczego poza rozwodem. Wiem, że czekają mnie lepsze rzeczy z Beatą. Twoje bezwartościowe aktywa nic dla mnie nie znaczą. Dobrze. Jeśli jesteście tacy pewni, podpiszę papiery. Dajcie mi chwilę. Wyjęłam długopis z torebki i podpisałam papiery na miejscu. Fala spokoju i radości mnie ogarnęła. Byłam wreszcie wolna od mojego pasożytniczego i chciwego męża. Teraz czas na przedstawienie. Wiedziałam, że będzie naprawdę zabawnie. Proszę, Damianie, podpisałam papiery rozwodowe. Powinnam ci podziękować za zajęcie się papierkową robotą. Zaoszczędziło mi to dużo pracy. Chciałam być od ciebie z dala jak najszybciej. Znalazłem lepszą dziewczynę i chciałem się z nią jak najszybciej ustatkować. Czy tak, Damianie? Myślisz, że Beata jest idealna, prawda? Tak. Beata jest dla mnie idealną partnerką. Jest piękniejsza i ma więcej bogactw niż ty. Za kilka lat dostanie duży spadek i wszystko będzie nasze. O mój Boże, Damianie. Zawsze myślałam, że jesteś mądrym człowiekiem. Teraz widzę, że jesteś kompletnym idiotą. Czy masz pojęcie, że Beata tobą zagrała? Co masz na myśli, Katarzyno? Dlaczego myślisz, że Beata mną zagrała? Bo cię okłamała. Dobrze ci tak. Właściwie to jest dokładnie to, na co zasługujesz. Beato, chcesz powiedzieć Damianowi o spadku?
Beata milczała i wyglądała bardzo blado. Ciągle się jąkała i udawała niewinną. Damian był zdezorientowany i patrzył na nas na zmianę. Gdy żadna z nas się nie odezwała, powiedział: Co to za bzdury? Nie próbuj obrażać mojej dziewczyny, Katarzyno. Jesteś tylko zazdrosną i brzydką dziewczyną. Nie uwierzę w żadne plotki, które rozpuszczasz o Beacie. To nie są plotki, Damianie. Skoro Beata uparcie udaje głupią, pozwól, że ci powiem. Beata kłamała na temat spadku. Nie ma nic na swoje nazwisko. Nie czeka na nią żaden spadek. To niemożliwe. Widziałem dom i posiadłość, które ma dostać. To tylko kwestia czasu. Potem będzie dziesięć razy bogatsza od ciebie. Och, naprawdę, Damianie? Więc zabrała cię zobaczyć posiadłość. Cóż, czy powiedziała ci, że ten spadek jest właściwie mój? Co? O czym ty mówisz? To nie może być twoje. To jej taty, a ty byłaś tylko pasierbicą. To nie posiadłość jej taty, Damianie. To właściwie majątek mojego ojca. Zostawił mi to, żebym miała wygodną przyszłość. Zarządza tym zarządca majątku, który przekaże mi to w przyszłym roku. To niemożliwe. Nigdy nie mówiłaś mi o żadnym spadku. Gdyby był twój, byłby już nasz. Nie, mylisz się. Mój ojciec zostawił duży fundusz powierniczy i posiadłość dla mnie, ale nigdy nie chciał, żeby mama czy jej nowa rodzina położyli na to ręce. Więc założył fundusz, który da mi dostęp, gdy skończę dwadzieścia pięć lat. Nie, nie, nie. To nie może być prawda. Beato, powiedz coś. Powiedz jej, że kłamie nam w twarz. Beata milczała i odwracała od nas wzrok. Damian ciągle prosił ją o odpowiedzi. Powoli dotarło do niego, że mówię prawdę. W tym momencie zaczął krzyczeć na Beatę. Beata też na niego krzyczała i oskarżała mnie o mieszanie się w ich związek. Nie zwracałam uwagi na ich komentarze. Zebrałam swoje rzeczy i wyszłam. Po kilku godzinach zarówno Damian, jak i Beata bombardowali mój telefon wiadomościami i telefonami. Nie przeczytałam nawet jednej. Gdy minął dzień, mama zadzwoniła do mnie wcześnie rano, powiedziała: Katarzyno, słyszałam, że próbowałaś zniszczyć życie Beaty. Dlaczego to robisz? Powinnaś zapytać Beatę, dlaczego zniszczyła własne życie. Nie miałam z tym nic wspólnego. Nie zaprzeczaj, Katarzyno. Wstydzę się, że wychowałam taką córkę jak ty. Ona nie może poradzić na to, w kim się zakochuje. Musisz podzielić się swoim spadkiem z Beatą, żeby wynagrodzić swoje złe zachowanie. Musisz mieć urojenia, mamo. Przepraszam, że tak do ciebie mówię, ale dość tego. Zawsze faworyzowałaś Beatę, a ja to znosiłam. Wspierałaś nawet Beatę, gdy ukradła mi męża.
Teraz oczekujesz, że dam jej połowę mojego spadku. To się nigdy nie stanie. Nie możesz być tak zazdrosna o nią, Katarzyno. Musisz podpisać spadek i podzielić się z nią. Damian grozi, że ją zostawi. Jeśli dasz jej przynajmniej połowę spadku, na pewno zostanie. To nie mój problem, mamo. Jednak jest jedna rzecz, którą zrobię. Przestanę dawać ci pieniądze. Myślę, że najwyższy czas, żebyś przemyślała swoje działania. Odmawiam wspierania cię, gdy ty nigdy mnie nie wspierałaś. Do widzenia. Nie dzwoń do mnie więcej. Powiedziałam to i rozłączyłam się. Mama ciągle do mnie dzwoniła i pisała. Błagała, żebym nie była taka okrutna. Chyba wreszcie dotarło do niej, że nie jestem tylko bezużytecznym dzieckiem. Teraz chcę się pogodzić, ale dla mnie ten statek już odpłynął. Następnego dnia poszłam i zmieniłam numer telefonu. Miałam dość spamowania przez moją byłą rodzinę i byłego męża. Blokowanie ich byłoby bezużyteczne, bo znali mój numer. Mogli użyć innych numerów, żeby do mnie dzwonić. Więc ich zablokowałam i ruszyłam dalej ze swoim życiem. W ciągu tygodnia Damian, Beata, mama i Wiktor na zmianę przychodzili do mojego domu. Nigdy ich nie wpuściłam. Damian błagał, żebym do niego wróciła. Beata płakała, że zniszczyłam jej życie. Mama i Wiktor chcieli pieniędzy, które przestałam im dawać. Wszystkim odpowiadałam tylko, że zadzwonię na policję, jeśli nie odejdą. Od czasu całego incydentu przeprowadziłam się do innego stanu. Dostałam awans, ale poprosiłam o inną lokalizację. Znali moje kłopoty i współczuli mi. Przeniesiono mnie do Warszawy i świetnie się tu bawię. Udało mi się też umówić na kilka randek, ale na razie nic poważnego. Co do reszty, nie wiem dokładnie, jak się mają. Słyszałam od przyjaciół, że Damian zerwał z Beatą i opowiadał o niej każdemu, kto chciał słuchać. Mama i Wiktor musieli przeprowadzić się do mniejszego mieszkania z powodu problemów finansowych. Krewni nie chcą im pomóc, bo nie lubili Beaty i nie mieli zamiaru wspierać rozbijaczek rodzin. Mieli problemy z Beatą, bo jej rozpieszczone życie stawało się dla nich zbyt drogie. Ostatnie, co słyszeli moi przyjaciele, to że planowali ją wyrzucić. Mam się całkiem dobrze, więc przestałam się nimi przejmować. Ale czasami chichoczę z humorem, gdy wspominam stare czasy.